O, dzień dobry, witajcie. Taka krótka zapowiedź tego, co czeka nas w najbliższy czwartek, czyli opowiem trochę o przyczepie, opowiem troszeczkę o dodatkach do tej przyczepy, które zamontowałem. Opowiem, opowiem Wam o, opowiem o tym wszystkim, co związane jest z zaworem, który wymieniałem w dnie pontonu w ramach spuszczania wody po opadach, a trochę pada, więc będzie chyba co pokazać. No i cóż więcej, opowiem trochę o podniesieniu silnika na pawęży, bo taką nakładkę zrobiłem, a w tej chwili będę robił kolejną dla Piotrka i tą dla Piotrka pokażę Wam, jak zrobić. To tyle, widzimy się w czwartek około godziny dziewiętnastej. Zapraszam na kanał Studio Nietoperz na YouTubie. Na razie.